Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a wyglądacie kolejny odcinek Wojennik T V. Druga wojna światowa jest tematem, który raz co raz powraca na nasz kanał. Nie ma co się dziwić, to był największy konflikt zbrojny w historii, a co za tym idzie również najwięcej jest gier wojennych, historycznych, strategicznych, traktujących właśnie o tej wojnie. Dzisiaj gra na szczeblu taktycznym, gra w przypadku której jednak pierwszoplanową rolę grać będą pojazdy, a nie piechota, bo mamy na rynku bardzo dużo różnych systemów taktycznych, które przede wszystkim koncentrują się na piechocie. Mieliśmy już na naszym kanale Combat Commander Pacific, mieliśmy Old School Tactical, mieliśmy In the Trenches, choć akurat ten ostatni przenosił nas do pierwszej wojny światowej. Ale we wszystkich tych przywołanych przed momentem tytułach raczej pierwszoplanową rolę grała piechota, a pojazdy, o ile występowały w niektórych z tych tytułów, to raczej były, miały charakter drugorzędny, czyli gdzieś tam były, było trochę zasad, których dotyczyło, ale były na drugim planie. Dzisiaj będzie zupełnie inaczej, bo chciałem pokazać grę, w przypadku której owe pojazdy będą zdecydowanie najważniejsze i będą one naj, no, na pierwszym planie w tym tytule. Jest to gra Tanks, Tanks Panther versus Sherman, a więc Pantera przeciwko Shermanowi. Co za tym idzie, łatwo się domyślać, że w tym oto tytule będziemy mieli możliwość rozegrania starcia między Panterą a Shermanem lub też Shermanami, bo za chwilę się przekonamy, będziemy mieli do dyspozycji trzy pojazdy, trzy czołgi, jeden niemiecki, a więc ową Panterę oraz dwa amerykańskie, a więc owe Shermany. System, bo jest to system, powstał w dwa tysiące szesnastym roku i został wydany przez Gale Force Nine oraz przez Battlefront Miniatures. Autorami tego systemu są z kolei Andrew Hott, są Chris Townley oraz Phil Yates. Gra jest przeznaczona dla dwóch graczy, a siadając do niej powinniśmy liczyć się z tym, że powinna nam zająć około sześćdziesięciu minut. Dzisiaj chciałem pokazać o tym, jak wygląda zawartość tego pudła, a więc jak będą wyglądały komponenty, które składają się na Tanks, Panther versus Sherman. Zobaczmy.
Poniżej rzut oka na Tanks. Jak widać, znajdujemy na pudle także adnotację The World War Two Tank Skirmish Game. Na pudle wprawdzie znajduje się informacja o trzydziestu minutach, jeśli chodzi o czas trwania partii, ale raczej bliższe będzie to sześćdziesięciu minutom, zwłaszcza jeśli grać będziemy pierwszą rozgrywkę. Okładka dosyć klimatyczna, z fajną grafiką, z informacją o tym, że jest to również starter, a więc ten system jest rozbudowany i istnieje możliwość wyposażenia się w dodatkowe pudła z dodatkowymi pojazdami, z dodatkowymi zasadami. Z tyłu rzut oka na to, jak wyglądają komponenty zamknięte w tym pudle, jak wyglądają także pojazdy. Z tej informacji dowiadujemy się, że dostajemy jeden czołg typu Panther i dwa Shermany. Również adres strony internetowej tanks gale force nine games kropka com, gdzie można zapoznać się z tym, jak wyglądają poszczególne elementy systemu, jak wyglądają zasady dodatkowe lub ewentualnie jakieś inne materiały. Również streszczenie tego, o czym traktuje w ogóle gra. A teraz zajrzyjmy do środka. Zobaczmy, jak wyglądają owe komponenty i jak wyglądają owe czołgi, choć należy od razu już podkreślić, zanim jeszcze zdejmę ową folię i otworzę pudło, że czołgi, a więc pojazdy dostępne w Tanks, będą wymagały sklejenia. Jeśli ktoś jest dodatkowo fascynatem, to będzie miał możliwość następnie je pomalować, tak żeby prezentowały się rewelacyjnie na stole, żeby wyglądały jak prawdziwe pojazdy przeniesione z drugiej wojny światowej do naszej epoki. No i tak właśnie wyglądają elementy. Teraz zastanawiam się nad tym, jak mocno skomplikowane będzie klejenie owych czołgów i sądząc po tym, że mamy do czynienia z dwoma Shermanami, tych części jakoś, jakoś bardzo, bardzo dużo nie ma, choć dla kogoś, kto nie klei, nie składa na co dzień modeli, może się to okazać problematyczne. Ja od bardzo dawna żadnych modeli nie sklejałem, nie składałem. Ostatnie, które sklejałem, to były, zdaje się, po pierwsze figurki do, do, do Halo Fleet Battles, choć figurki to może za dużo powiedziane, to były bardziej okręty kosmiczne i tam faktycznie było sporo klejenia, sporo wycinania. Natomiast od tamtego czasu w zasadzie tylko Wrath of Kings wymagało ode mnie tego typu czynności, bo nie kojarzę, aby jakiekolwiek inne gry z ostatniego czasu wymagały sklejenia, najpierw wycinania, potem klejenia elementów. Tu mamy również dodatkowe elementy i tych jest bardzo, bardzo dużo. Wydaje się, że Pantera będzie bardziej skomplikowana do złożenia, bo dostajemy aż dwa dosyć duże, dosyć duże Inserty, w których mamy dużo różnych części. Niektóre z nich bardzo małe, które będą wymagały bardzo delikatnego wyjęcia, tak aby ich nie uszkodzić. Jak wyglądają jednak inne elementy? Po pierwsze dostajemy zestaw kostek, to są normalne szóstki, jak widać lekka zieleń dla Amerykanów i szary tradycyjny kolor dla Niemców. Dostajemy karty. Te karty od razu mogą zostać wyjęte i mogą zostać obejrzane. Niesamowicie sklejone i zastanawiam się, czy przypadkiem w efekcie nie dojdzie do zostawienia na nich jakichś śladów. To są karty laminowane, karty pokryte powłoką, ale tak jak widać, karty, które są w tej chwili ze sobą mocno posklejane. Trzeba będzie je po prostu rozdzielić. Na tych kartach małego formatu tytuł karty, również jakaś, jakaś wstawka, wstawka czysto informacyjna oraz, oraz efekt karty i jakieś symbole. Na innych kartach na razie ciężko mi powiedzieć co. Posłuchajcie sami tego dźwięku. Wyglądają one dosyć podobnie. Tak więc oprócz sklejania modeli dodatkowe wyzwanie w postaci rozklejania kart. Zobaczmy, czy pozostałe stosy są tak samo mocno ze sobą połączone. One są już tym razem One są już tym razem zamknięte w folii, ale zakładam, że ich jakość będzie taka sama. Zaraz się do nich dostanę, bo również chciałem obejrzeć karty dużego formatu, a nie tylko małego. Na razie odkładam ich w związku z tym na bok, ale jeszcze do nich wrócę. Chciałem za to obejrzeć to, co jeszcze jest w pudle. A w owym pudle znajdziemy po pierwsze również zamknięte w folii planszetki, gdzie znajdą się elementy, które będziemy mogli umieszczać na terenie bitwy oraz żetony, które będą wykorzystywane w trakcie batalii. Spróbujmy również się do nich dostać, tak żeby obejrzeć je z bliska. Pierwszy arkusz, one są bardzo grube, to warto podkreślić, dobrej jakości, dobrze będą wychodzić, co już widać po tym konkretnym żetonie. Mamy brytyjskie tokeny, brytyjskie oraz amerykańskie znaczniki. Mamy, och, mhm. Znajdziemy również jakieś lasy, znajdziemy jakieś strzałki, znaczniki, które być może będą nam wskazywać kierunek ruchu pojazdów, kilka innych żetonów. Na drugim arkuszu ponownie jakieś fragmenty terenu, które będziemy umieszczać na obszarze bitwy, żetony być może wskazujące na liczbę uszkodzeń, jakie odniosły poszczególne pojazdy.
I trzeci arkusz również tak samo gruby, z kolejnymi elementami terenu, które będą wykorzystywane w rozgrywce i ponownie z żetonami uszkodzeń. Ostatnim elementem poza kartami jest instrukcja. Instrukcja, tak jak widać na papierze dobrej jakości, instrukcja przygotowana w kolorze. W tej instrukcji znajdziemy zarówno wstęp, znajdziemy zasady, a później, z tego co mi mignęło, o tu znajdziemy także informację o czołgach, a więc o tych nacjach, których możemy się spodziewać, a więc Brytyjczycy, Niemcy, Amerykanie, Sowieci. Później mamy także, później mamy także, jeszcze wracam na chwilę do tych żetonów. American, British, British I D tokens, German I D tokens. Ok, tu są jakieś kolory formacji. Dalej tak, sekwencja tury. Sekwencja tury, przygotowanie rozgrywki, ruch. Te zasady nie wyglądają na skomplikowane. Podoba mi się to, że jest bardzo dużo graficznych wyjaśnień, dużo przykładów. Na końcu również informacja, jak budować swój pluton, misję oraz instrukcja montażu zarówno Shermanów, siedemdziesiąt jednego wyposażonego w armatę kalibru siedemdziesiąt sześć, a drugiego siedemdziesiąt pięć, stąd ich różnica, one będą inaczej wyglądać. Jeden będzie trochę większy, drugi trochę mniejszy oraz czołgu typu Panther. I również, również krótka anotacja, jak później malować owe modele. To tyle, jeśli chodzi o te elementy. Teraz jeszcze zajmę się tymi kartami. Zaraz wracam. Oto i karty już tym razem oswobodzone. Ponownie stosy kart małego formatu, które możemy z bliska obejrzeć. Te nie są tak sklejone jak poprzednie, choć zdarza się także, że gdzieniegdzie są, ale leciutko. Na tych kartach troszkę inne informacje, troszkę inny układ treści. To są karty załogi, a więc crew, które będziemy pewnie przydzielać do naszych pojazdów. Drugi rodzaj małych kart, ponownie karty załogi, a więc crew, te już mocniej sklejone, również upgrade, czyli ulepszenia. Na tych kartach będziemy mieli jakieś dodatkowe parametry. Pewnie każda z nich będzie kosztować pewną liczbę punktów. Na początku gry będziemy dysponować pewną liczbą punktów i będziemy później wyposażać nasze pojazdy w owe elementy. Jak wyglądają karty dużego formatu? To są karty, to są karty pojazdów. Po pierwsze na przykład Panther, gdzie mamy także kilka parametrów, mamy także jakieś specjalne zdolności. Tu pewnie przydzielać będziemy członków załogi, być może gdzieś obok umieszczać będziemy także także żetony ulepszeń. Możemy również grać Stugiem, możemy sięgnąć po Panzer cztery, czyli generalnie dostajemy modele konkretnych pojazdów, ale tak jak widać możemy sięgać po karty różnego rodzaju, każda z nich różnić się będzie kosztem. Kosztem mamy także sowieckie T trzydzieści cztery, choć akurat w tej odsłonie Sowietów nie dostajemy. Tych kart, tak jak widać, jest sporo, mamy nawet dwa Shermany, więc jeśli ktoś chce, to może złożyć talię złożoną z dwóch Shermanów, czy też pluton złożony z dwóch Shermanów. Mamy I S dwa, więc potężny sowiecki czołg, ciężki. Mamy czołg typu Komet, a więc dużo różnych pojazdów. Gdyby nie to, że te karty podobnie jak i poprzednie są mocno sklejone, to chętnie przejrzałbym je wszystkie. I S osiemdziesiąt pięć. Dalej mamy jeszcze Cromwella, Sherman Firefly i coś jeszcze jest ukryte tu. To jest Sherman pięć. Pozostałych w tej chwili już nie rozklejam, bo jeszcze ich tu parę ukrytych jest. No jest Sherman siedemdziesiąt sześć, musiał być. Drugi Sherman siedemdziesiąt sześć, Super Pershing za T trzydzieści cztery jeszcze będą S U sto, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, I S U dwadzieścia dwa, I S U sto pięćdziesiąt dwa. Także chyba rozkleiłem je wszystkie, tak mi się przynajmniej wydaje. Karty, tak jak widać, również dobrej jakości, one są dosyć twarde, są pokryte powłoką połyskującą, nie będą się ślizgać, a to jest dosyć ważne, bo jeśli umiejscowimy je gdzieś tam później na obszarze gry, no to ważne jest, żeby nie latały nam, kiedy coś się zadzieje. To już jest komplet elementów składających się na Tanks, Panther versus Sherman. Zapraszam do podsumowania. W pudełku do Tanks, Panther versus Sherman, jak łatwo można było się domyślić, znaleźliśmy Panterę i dwa Shermany. Z tego, co jeszcze wyczytałem już po obejrzeniu tych elementów do, w sposób bardziej dokładny, to jest to, że dostajemy także na arkuszu, gdzie znajdują się części do stworzenia czołgu Panther, fragmenty czołgu Jagdpanther, czyli będzie można także dokonać jakiegoś tam upgrade'u, choć na razie pewnie się o to nie będę raczej, nie, nie pokuszę się o to. To, co również jest fajne, to że oba Shermany są dosyć podobne i można stworzyć wieżyczki zarówno do modelu siedemdziesiąt sześć, jak i siedemdziesiąt pięć milimetrów, a później między bitwami je zamieniać, czyli będzie można grać później z dwoma Shermanami siedemdziesiąt pięć, z dwoma Shermanami siedemdziesiąt sześć albo z jednym takim i z drugim drugiego rodzaju. To jest bardzo fajne rozwiązanie, wystarczy po prostu zamienić samą wieżyczkę. Co do samego systemu, wygląda interesująco. Podoba mi się to, że instrukcja wygląda na niezwykle przyjazną. Podoba mi się też to, że dostajemy dosyć sporo elementów terenu, które będzie można później rozkładać na obszarze, tworząc różnego rodzaju teren bitwy. Jak to jednak będzie wyglądało w praktyce, o tym dopiero w trakcie recenzji, a teraz pewnie zabieram się za wyjmowanie części i sprawdzę, czy mamy jakiś dobry klej, żeby zabrać się za klejenie.
To było Tanks, Panther versus Sherman od wydawnictw Gale Force Nine oraz Battlefront Miniatures. Zajrzyjcie też do naszych innych materiałów, jeśli szukacie ciekawych systemów w skali taktycznej, to tak jak wcześniej wspomniałem, zajrzyjcie do naszych materiałów na temat na przykład Combat Commander Pacific albo Old School Tactical, a jeśli lubicie pierwszą wojnę, to także zobaczcie do materiału na temat Great War Commandera. Za dzisiaj wielkie dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć.